Niemagister Zarzycki. Stoi przede mną żołnierz rzymski w pełnym uzbrojeniu i on coś powie o tym swoim uzbrojeniu, o swojej funkcji, o swoich zadaniach, roli, może troszkę o życiu obozowym. Proszę bardzo.
A więc tak, no podstawowe uzbrojenie żołnierza. Na pewno najbardziej charakterystyczne uzbrojenie żołnierza Lorica segmentata. Ten akurat był znaleziony jako Colbridge typ A, w zależności od typu wiązania, jakie tu. No ja mam kamerki, tam już koledzy dalej mają na haczkach zamontowane górne elementy uzbrojenia, jeżeli o to chodzi. Zbroja segmentowa, zabijane metalowe pasy jeden za drugi, związywane rzemieniami. Bardzo dobrze chroniła przed wszystkimi uderzeniami pchnięcia, kłucia, nawet płaskie uderzenia. Wszystko tak naprawdę spływało. Dodatkowo naramienniki bardzo mobilne, można w tym robić pajacyki, skakać bez żadnych problemów. Co charakterystyczne do uzbrojenia rzymskiego? Pas bojowy, czyli balteus plus cingula. Czyli taki dodatkowy tak naprawdę kapitał, jaki Rzymianie lokowali w swoich walce, w swoich kampaniach. Odzwierciedlał status majątkowy, ile żołnierz tak naprawdę przeszedł na froncie, ile zdobył. Usadzali dodatkowymi elementami ozdobnymi, drogimi kamieniami, czasami nawet się zdarzało na jakimiś płytami metalowymi z drogich metali. Tunika pod spodem, jakieś dodatkowe elementy życia prywatnego w sakiewce. No i też również miecz rzymski typu gladius.
Gladius.
Tak, miecz krótki stworzony do pchnięć, kłuć, ewentualnie jakichś krótkich uderzeń z góry. Nie nadawał się na pewno do walki siecznej. Chociaż był ostry, zaostrzony, ale jednak żołnierz walcząc z tarczą, która miała około 1,20 m, żołnierz wtedy miał 1,60 m wzrostu mniej więcej, zasłonił się całkowicie tarczą, więc on tylko krótkie wypady nad tarczą, koło tarczy, ewentualnie każde inne uderzenie było praktycznie niemożliwe też taką tarczą. Jeżeli chodzi o uzbrojenie, tu mi akurat jeszcze brakuje, powinien być jeszcze jeden sztylet taki dodatkowy do obcinania, że powiedzmy trofeum z wojny. Mamy również tutaj hełm, przykład hełmu rzymskiego. Co tak charakterystyczne? Napoliczniki, które bardzo chroniły tutaj twarz żołnierza po bokach od cięć bocznych. Też dość mocno tutaj nawet akurat na tym nie mamy śladów od uderzeń, a na samym złonie mamy ślady od uderzeń, które od walk, które inscenizujemy. Chroni. Boli głowa, ale lepiej mieć głowę niż jej później nie mieć niestety. Związywane dodatkowo rzemieniem, żeby to się nie ruszało. Jednak żołnierz widział wszystko dobrze, mógł też coś mówić. Z boku wycięte otwory na uszy, też ochronione, żeby żołnierz słyszał komendy na polu bitwy, plus na karczek, który nawet jeżeli uderzenie uderzyło w ten sposób, spadało i się ześlizgowało. Nie uderzyło bezpośrednio w kark żołnierza, więc go nie było w stanie ranić. Naprawdę to miejsce karku tutaj szyi było najbardziej wrażliwe dla żołnierza, tutaj nie ma żadnego uzbrojenia. W późniejszych hełmach, na przykład tam jest, no to jest innego typu hełmu, czy nawet innych rzymskich hełmach, były zabudowane do końca, mniej więcej tu się kończyło, ale na karczek zawsze był. Więc żołnierz był tak naprawdę bardzo zapuszkowany, był bardzo mocno uzbrojony. Co ważne do uzbrojenia rzymskiego również, akurat ja tutaj mam kaligi, czyli rzymskie sandały.
Co z każdymi rzymskimi butami? Rzymskie buty były podkute. Są te ćwieki wbijane w różne charakterystyczne wzory, mniej lub bardziej. To ważne, żeby było mniej więcej na całej powierzchni, wtedy nie ma poślizgu. Na każdej typie naturalnego podłoża, jeżeli to nie jest wyszlifowana jakaś posadzka, można chodzić jak w korkach, bardzo dobre trzymanie, nie da się tak naprawdę przerzucić. Wycinane z jednego kawałka było cały element kaligi, szyte z jednego kawałka, doklejany, akurat to było klejone wołowym oryginalnie, ewentualnie były przeszywane lub zbijane w jakiś sposób.
Doklejany nawet.
Wiązane rzemieniem, skarpety. Właśnie, to nie jest wynalazek wcale polski, że Polacy chodzą w skarpetach i sandałach. Koło wielu znalezisk archeologicznych byli znajdowani żołnierze, którzy pod paznokciami mieli nawet jeszcze wełny, albo częściowo było stopa owinięta jeszcze w elementy skarpety. To naprawdę jest to bardzo historyczne podłoże, że my nosimy akurat skarpety. Jakie dodatkowe elementy uzbrojenia naramiennik w pewien sposób zakładało na całe ramię, które było
Wiki! Wiki!
z mieczem, akurat to jest, chroniło dodatkowego żołnierza przed tymi właśnie uderzeniami, tą jedną ręką, który wyprowadzał do walki, że ewentualnie jak ktoś go uderzy, że ewentualnie tylko poczuć i tak nie być rannym.
Tam mama siedzi z tamtej strony.
Co do właśnie, co jeszcze do zbroi, zapomniałem powiedzieć wcześniej.
Którzy wywędrowali wszędzie, byli nawet w Tunezji.
Zbroja chroniła te najważniejsze elementy ciała, które są najbardziej wrażliwe na uderzenia. A więc tors, klatka, plecy, częściowo ramiona. Żołnierz tak naprawdę jak dostał w rękę, dostał w nogę, żył. Był ranny, ale był żył, był dalej w stanie do walki jakiejkolwiek dalszej. Natomiast no, gdyby dostał tutaj, było bardzo ciężko. Zresztą uderzenie jest bardzo ciężkie, nawet wbić w ten sposób pod same pojedyncze wiązania jest praktycznie niemożliwe, nie mówiąc już o uderzeniu bezpośrednim. Boli, są siniaki, ale jednak żołnierz będzie żył. No i wydaje mi się, że to byłoby tyle z takie podstawowe uzbrojenie rzymskie. Tam mamy jeszcze tarcze rzymskie typowe, może widać. Charakterystyczne stan tarcze rzymskie już pierwszowieczne, drugie wieczne, kwadratowe, częściowo wygięte. Na środku mamy umbo chroniące rękojeść, która była z drugiej strony trzymana. Okucia metalowe. Tarcza była w oryginale około 2-3 warstw desek klejonych na krzyż na przemian ze sobą. Mamy tam różne typy również włóczni. Mamy włócznie, hasty do walki tą włócznią, więc się nim dźgało, pchało. Oraz tam z krótsze trzpieniem, a z długim takim grotem to były pila. Służyło one żołnierzowi rzymskiemu do rzucania. Te pila po prostu wbijały się w tarczę, przechodziły praktycznie na całej długości. Ponieważ początek był bardzo twardy i kuty, przebijały się normalnie. Natomiast jeżeli chodzi o końcówkę, zakończyłem przy samym Rękojeście już było miękkie, więc w momencie uderzenia się zginała i nie było takiej, można było broni ani odrzucić do przeciwnika, ani wyciągnąć tarczy. Tarczę trzeba było odrzucić. Zakładając, że żołnierz przeżył takie uderzenie, ponieważ one bez problemu się przebijały i przez tarczę, i przez żołnierza tak naprawdę, więc no było bardzo ciężko przeżyć takie uderzenie. Nawet Cezar opisywał, że podczas wojen w Galii były takie spotykane przypadki, że jedno pilum przebiło dwóch żołnierzy naraz bez żadnych problemów. Było to możliwe jak najbardziej.
Waleczny Markusie, dziękuję Ci za wywiad, dlatego że chyba jakieś igrzyska się zaczynają już, chyba gladiatorzy tam wychodzą do walk.
Tak, dokładnie.
<laughs> Bardzo dziękuję i życzę, żebyś wrócił z tego obozu do swojego rodzinnego domu w Rzymie.
Dziękuję bardzo.